Witam wszystkich miłośników ogrodu na kanale Pasje Babci Ali. Rozpoczęła się kalendarzowa jesień, <laughs> ale jaka piękna! Miłośnicy ogrodów na pewno cieszą się jeszcze urokiem swoich kwiatów, roślin i każdy chciałby jeszcze przez chwilę podziwiać piękno jesiennego ogrodu. Niewątpliwie jesień w ogrodzie to harmonia natury, w której rośliny ożywają pod promieniami słońca. Kwiaty, które są w pełnym rozkwicie, malują pejzaż intensywnymi barwami. Kolokwialnie mówiąc, że w ogrodzie można spotkać całą paletę barw, jaka jest praktycznie znana. Ptaki i owady przylatują między gałęziami drzew i krzewów. Tak jest w moim ogrodzie. Światło dzienne podkreśla detale liści, cieniując ich kształty i ukazując misterne wzory. Całość tych roślin w ogrodzie tworzy spokój i atmosferę wypełnioną życiem, gdzie natura tętni w pełni swojego cyklu, a każdy element współgra ze sobą, tworząc jedność i piękno. Piękne kwiaty hortensji wspaniale współgrają z brunerą, z liśćmi funki, tak samo i z kwiatami dalii. Jest to ciekawa aranżacja. A żeby nie było nudno w tym zakątku, dosadziłam jeszcze szałwię błyszczącą. Efekt jaki widać. Natomiast supertunie swoje piękno pokazały, rozkładając się po tej całej rabacie. W innym miejscu również jest hortensja i inne połączenia roślin. Ta jesień jest przepiękna, ponieważ zobaczcie, jak pięknie wygląda jeszcze ta szałwia błyszcząca. Również tu są posadzone supertunie, również rośnie brunera, jak i inne roślinki, które dają taki efekt takiego spokoju, takiej ogrodowej nostalgii. Przepięknie to wszystko wygląda w połączeniu z tymi kolorami, gdzie nabrało pod wpływem słońca, nabrało takiej ciekawej kolorystyki. Mnóstwo tu jest <laughs> takich owadów, które może w tej chwili nie słychać, ale przepięknie brzęczą. A tu jest inne miejsce z naszą piękną dalią. Ten kwiat zachwyca swoim pięknem. Dalie są kwiatami jesiennymi, tak się o tym mówi, ponieważ bardzo długo kwitną do pierwszych mrozów. Jest ich mnóstwo gatunków. Ja akurat nie mam wszystkich, no trudno, żeby mieć wszystko, ale piękno ich zachwyca w tym ogrodzie. I tu zagościły supertunie. Obok przepięknie kwitnie kwiat hortensji. Kolor mają nawet ze sobą podobny. <laughs> I ciekawie to wygląda.
Także jesień naprawdę jest cudowna. Ogród może zachwycać różnymi kwiatami, czy to jednoroczne, czy bylinami. Po prostu ich piękno może trwać aż do pierwszych przymrozków. Szałwia chociażby, ona bardzo długo kwitnie. Wprowadziłam ją do ogrodu dlatego, że naprawdę są miejsca, nawet w tym wypadku dość cieniste, gdzie ona swoją barwą, swoim kolorem, pokrojem wprowadza piękno, piękno roślin. A kiedy jeszcze promienie słońca zaczynają oświecać te drobniutkie czerwone płateczki, to jest to dosłownie przepiękny widok. I dlatego ją dość często, a właściwie można powiedzieć, że zawsze, wprowadzam w takie miejsca, gdzie mogę ją połączyć z paprociami, z funkiami, z wieloma, z wieloma innymi roślinami. Chociażby ta paproć. Tu jest cień. Zobaczcie, a tu już zaczyna być i brunera, i właśnie ta szałwia, niecierpki. To wszystko w tym połączeniu, chociażby z tym kolorem niecierpka, pięknie wygląda. Także ogród nie jest rozdzielony tak na zupełnie cienisty i powinna być na przykład szałwia w słońcu, a jednak tu w półcieniu ma ona swoją wartość, podkreśla się jej piękno. Tu mamy rozchodniki i paprocie, brunerę, a nieco dalej, o właśnie tutaj świecznice. Skromnie zakwitł ten w tej chwili kwiat, bo jeden mi się ułamał, ale jest to jedna z pięknych roślin, która cudownie kwitnie właśnie w tym jesiennym okresie. Idąc już nieco dalej wzdłuż tych moich rabatek, tych miejsc, które są z reguły z lekka zacienione, można zauważyć zmianę również w kolorystyce zieleni. Nie jest to już taka mocno intensywna zieleń, ale przechodząca w takie lekkie złoto. Ta jesienna zieleń w ogrodzie wprowadza taką równowagę, kontrastując z intensywnymi barwami kwiatów i przebarwiających się liści, a także nadaje ogrodowi harmonię i spójność, utrzymując świeżość nawet w chłodniejsze miesiące. W tym miejscu jest zakwit pięknie niecierpek. Żurawka też ślicznie wygląda, przy niej brunera i połączenie tych kolorów daje taki bardzo ciekawy, bym powiedziała, wygląd. Ale na tych liściach jeszcze jesieni tak tutaj mocno nie widać, choć głębiej gdzieś tam już się zaczynają przebarwiać na kolor brązowy. A tu, co mówić o jesieni? Jeszcze chce zakwitnąć ten piękny kwiat. To ostróżka.
A tu znowu mamy szałwię, zakwitnie niedługo lilia, ale niestety przycisnęłam to wszystko, niechcący już nie chcę podnosić. Zobaczcie, hortensją. Boję się, żeby nie złamać tego pięknego kwiatu i tak zostawiłam. Tam pod spodem wyłania się żurawka. Również ona ma piękny kolor. Na drugi rok dopilnuję to wszystko. Po prostu nie nadążam chwilami, że coś tutaj trzeba podwiązać, podeprzeć. Jak to w ogrodzie bywa. Są niedociągnięcia, tego się nie da ukryć. W tym moim jesiennym ogródku, jak widać, też są dalej supertunie. Wyłożyłam tymi supertuniami, mimo że to są roślinki jednoroczne, w wielu miejscach. I łączę je, na siłę je łączę z różnymi innymi kwiatami. O, lilia jeszcze kwitnie, a jak mówię, mamy październik. To są pierwsze dni października. Piękne, słoneczne, dlatego te moje roślinki, o jak tu szałwia ta jednoroczna czy supertunia, naprawdę pięknie wyglądają. Cieszy mnie to, że jeszcze sporo kwiatów może zakwitnąć. Właśnie kolory w ogrodzie, kolory kwiatów wprowadzają tą energię. Nie tylko ich pokrój i faktura, wielkości, ale właśnie ta kolorystyka. Ona nadaje tej harmonii w całym ogrodzie. Czerwień, jaka jest tutaj połączona na przykład z tymi opadniętymi złotymi liśćmi, tak można nazwać kolokwialnie oczywiście, też pięknie współgra. Ciekawie to wygląda. To wszystko zależy od spojrzenia. Osobiście uwielbiam takie połączenie kolorystyki, tej czerwieni, zieleni. Nie wspomnę o tym przepięknym zawilcu. Śliczny ma kolor z tym środeczkiem, choć naokoło, o, ma nawet pączki. A wokoło niestety, ale leżą już jesienne liście, które zaczynają opadać z drzew. Jednak jeszcze on tutaj zakwitnie. Zobaczcie, jaki ma przepiękne pączki. Cieszy mnie to niesamowicie, chodząc tak między tymi swoimi rabatkami. Także poczekam, poczekam, aż będzie kwiat. A tu zawilec inny. Dużo ma tutaj pąków. A obok lilia. Na pewno zakwitnie i będę mogła cieszyć się jej pięknem. Ale na to jeszcze muszę troszeczkę poczekać. Na razie cieszy mnie ten zawilec. I tu jest inne miejsce z zawilcem.
Ach, ogród to jest zawsze taka skrzynka pełna niespodzianek. Mogę się spodziewać, że chwilami w niektórych miejscach nie ma żadnego kwiatka, a tu proszę. Albo ta różyczka pnąca. Ciekawie to wszystko wygląda. Ten jesienny, jesienny ogród. Aż trudno uwierzyć, że tam zaczyna być ta pora jesienna, że niedługo będą chlapy, deszcze. Choć już parę dni temu ten deszcz był i dlatego te moje roślinki jeszcze przetrzymały. A tu ten kwiatek z tymi pączkami zadziwia mnie. Hortensja przekwitła, a tu będzie kwitła. Widać, że już niektóre kwiatki, no niestety, też się chylą ku jesieni. No i tradycyjnie następna rabatka z moimi supertuniami, z szałwią, z żurawką, czy też gaurą. Nasz spacer po ogrodzie dobiega końca. Jeżeli się filmik podobał, jeżeli się podobał spacer po ogrodzie, ten taki jesienny, to proszę łapkę w górę. I chciałabym podziękować wszystkim tym, którzy ten filmik obejrzeli i są zadowoleni z tego, że mogli przez chwilę pobyć w moim ogrodzie. I za wszystko dziękuję.